Dzień dobry. Witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie tarota na dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Tylko dwa dni do Wigilii. Hmm. Ciekawe, co Wszechświat chce nam przekazać w tym dniu dwudziestego drugiego grudnia. Yy, osiem pentakli. Osiem pentakli. I trzy karty będą dzisiaj. Król pentakli, dwie buławy i król kielichów. Hmm. Na spodzie talii królowa pentakli. Hmm. Cóż my tu mamy? Może dwóch pracodawców i będziecie się zastanawiać, z którym dalej pójść. Hmm. Co wybrać? Może ten e, król pentakli to jest osoba, która e, e, Wam oferuje jakieś stanowisko. Może ten król pentakli to jest Wasz pracodawca, e, który Was widzi jako osobę, która jest bardzo rzetelną osobą, jeśli chodzi o pracę, która się przykłada do tej pracy i która e, potrafi no, nawet na jakimś takim, e, w jakiejś takiej, e, no ta praca może nie być e, jakaś taka bardzo atrakcyjna, ale to jest praca, która pozwala na przykład na szlifowanie swojego e, e, rzemiosła, no, <laughs> brakowało mi słowa, e, która pozwala Wam się na przykład w jakiś sposób wykazać i z każdym nowym projektem wy stajecie się coraz lepsi. E, ta osoba może Was tak widzieć i chcieć Was zatrzymać, a przed Wami stoją tutaj jakieś nowe wybory, e, stoi nowa jakaś perspekty-, jakaś nowa perspektywa, e, może tego, co Wam podpowiada tutaj serce w tym kielichu, w tych, w tym królu kielichów. Was gdzieś ciągnie, e, w, w zupełnie inną stronę, ja mam wrażenie. Zobaczcie, ta, ta kobieta ma na sobie czerwoną suknię i tutaj też jest ta czerwona suknia. Ja mam wrażenie, że Wy będziecie chcieli jednak postawić na jakąś pasję i na jakieś e, Na to, co Was po prostu, e, co Wam podpowiada właśnie serce. Może dla Was to nie być wystarczające tutaj. E, może ten król Kieli, przepraszam, król Pentakli nie oferuje Wam aż tyle, ile byście chcieli i tyle, żeby Was zatrzymać gdzieś. Ja mam tutaj, ja tak czuję, że Wy chcecie poszerzać swoje horyzonty i Wy chcecie mieć jakiś nowy plan działania. Wy chcecie wyjść poza te ramy i chwycić tę buławę i wyruszyć gdzieś w miejsce, gdzie Wy będziecie się mogli spełniać. Wy możecie nawet być zaproszeni gdzieś przez kogoś w miejsce, w którym wy na przykład się zakochacie. Lub możecie być zaproszeni przez osobę, która was po prostu, dla której wy będziecie na przykład chcieli otworzyć swoje serce, bo to jest dla was ważne. Mogą wam na przykład pieniądze już nie wystarczać. Pieniądze to nie wszystko. Eee, może was, e, może wy chcecie czegoś więcej od życia. Mi się wydaje, że wy po prostu już w pewnym momencie już macie dość udowadniania komuś ciągle, że wy jesteście e, wartościowi na przykład, żeby w was dalej, w was dalej inwestować. E, macie dość udowodniania komuś, że wam się na przykład należy jakaś podwyżka czy e, wyższe stanowisko. Ta osoba może na przykład wam tego nie chcieć dać, więc wy postanawiacie opracować jakiś nowy plan, w którym e, raczej skupicie się na tym, co wam podpowiada serce. Może nawet w przeszłości dało wam to mm, bardzo dużą stabilizację. Mogliście się czuć w jakiś sposób bezpiecznie, ale z drugiej strony ta energia, y, no, jest bardzo skupiona na materii i może w pewnym momencie poczuliście, że to nie wszystko. Że owszem, macie na przykład e, piękne rzeczy wokół siebie, e, możecie poświęcić sobie czas, e, upiększać swoje otoczenie, ale tak naprawdę to Was w jakiś sposób ograniczało. Ja mam nadzieję, przepraszam, ja, ja mam wrażenie, że Wy chcecie wyjść poza te, poza te ramy i mm, oczekujecie od życia czegoś więcej w tym dniu. Dziękuję.